Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Social Cafe. Dzisiejszym moim gościem jest Jan Sobieszczański.
Czołem, dzień dobry.
Tak, dzień dobry, znamy się?
Chyba troszeczkę się znamy. Jakoś tak wyszło.
Chyba troszeczkę się znamy. Z jednej, drugiej, trzeciej spółki. Słuchajcie, Janka zaprosiłem, żeby podzielił się tematem, w jaki sposób sprzedawać w startupie. I to jest temat de facto rzeka, ponieważ nawet jak przed chwilą dyskutowaliśmy, w jaki sposób ugryźć ten temat, to już każdy złapał za wiosło i popłynął w innym <laughs> kierunku, nie?
<laughs> Możemy płynąć. Tak wyszło.
Zdefiniujmy najpierw startup, nie?
No to jest, to jest ciekawe zagadnienie.
Powiedzmy o czymś oczywistym.
Myślałem dzisiaj o tym, bo e, szczerze mówiąc żaden startup nie jest nigdzie zdefiniowany przez legislację, czyli prawo nie mówi, czym jest startup i kiedy się kończy, a kiedy zaczyna. E, mogą to być spółki, które dalej mają piętnaście lat i jeszcze są startupami, e, a mogą to być spółki, które uzyskują, dla mnie to jest uzyskanie stabilności, czyli uzyskują stabilność po trzech latach.
Mhm. Czyli my będziemy startupem jeszcze dwadzieścia lat.
My jeszcze możemy <laughs> trochę być tym startupem.
<laughs> Pięknie, pięknie. Czyli to, to było z naszej, w naszym D N A, planowaliśmy przynajmniej.
Natomiast, natomiast wiesz, dostałem, dostałem bazowy scenariusz, o czym będziemy rozmawiali i zauważyłem, że tam ciągle jest wpisywane, że jesteśmy tym startupem pięć lat, co jest absolutnie nieprawdą, bo startup zaczyna się dużo wcześniej.
Okej. Poczekaj, tylko wyjaśnię. Janek jest prezesem spółki Storware, jako jeden z moich wspólników. I tu, i tu już mamy pięciolatka, tak, na pokładzie, którym się chwalimy, że jest cały czas startupem. Zaraz to wytłumaczysz.
Mhm.
Ale generalnie e, I T, jesteśmy producentem oprogramowania w tematyce zabezpieczenia oraz archiwizacji danych. A w drugiej spółce dotyka, dotykamy tematów e, sprzedażowo-marketingowych i szeroko pojętego social sellingu, tak?
A w trzeciej spółce sprzedajemy hardware i rozwiązania.
Tak. A czwartą spółkę mamy w głowie, ale jeszcze o niej dzisiaj nie powiemy. E, ale więc wróćmy do, do Storware'a, bo mhm.
Hamujmy.
myślę, że tu mamy najwięcej takich rzeczy, którymi się możemy podzielić, nie? E, ty odpowiadasz głównie za sprzedaż i również budowanie kanału partnerskiego, zwłaszcza poza granicami Polski.
Mhm.
Jak zaczynaliśmy spółkę, planowaliśmy prezencję w sześćdziesięciu krajach. Taki sobie gdzieś cel wytyczyliśmy, pamiętam.
No pewnie myśleliśmy o całym świecie, no ale trzeba być realistą.
No ale od razu...
sześćdziesiąt brzmiało dobrze na pewno.
Tak. Gdzie jesteśmy dziś?
No na pięćdziesięciu sześciu.
Okej. Teraz tak.
I zbliżamy się do końca startupu według twoich kryteriów.
To <laughs> przypomnijmy sobie rozmowę i założenia, które mieliśmy pięć lat temu. De facto gdzie się najbe...
No i właśnie, znowu wracasz do pięciu.
No.
To nie jest pięć lat, bo pamiętam dobrze, był to rok dwa tysiące trzynasty, a możliwe, że zarodki już zostały rozsiane w dwa tysiące dziesiątym, jak się poznaliśmy.
Okej.
Natomiast zdecydowanie dwa tysiące trzynasty, gdzie wymyśliliśmy nasz pierwszy projekt.
Okej.
Pamiętasz? Biegaliśmy do, do różnych organów, które miały nas finansować, to się nie udało.
Pamiętam.
I wtedy wymyśliliśmy Storware'a. Więc to było sześć lat i przez te sześć lat, jak dobrze wiesz, to jest jedna wielka fala, na której cały czas, która cię miota.
Mhm. Taka sinusoida sprzedażowa, nie?
Sinusoida, jak ktoś to ostatnio mądrze powiedział, w startupach bardzo fajnie widać sukcesy. dziesięć procent jest na powierzchni, natomiast dziewięćdziesiąt procent niczym w górze lodowej jest pod wodą i tego nie widać. I tak naprawdę to jest ta cała walka, porażki, konflikty, rozchodzenie się ze wspólnikami, rozliczanie się, kłótnie, kłótnie z inwestorami.
Ej, czasem wypływamy na powierzchnię, no nie mów, no nie, nie, nie mów.
Nie no, to nam się to udaje, tak? Wypływamy, niektórzy wypływają dużo szybciej i dużo wyżej, a najwięcej,
Niektórzy toną w pierwszym roku, no. Jak wiemy, chyba co dziesiąty startup przechodzi ten etap seedowania i tak pierwszy, od, od koncepcji poprzez realizację, nie?
no, myślę, że, myślę, że niewiele przeżywa i no i to głównie przez to, że bardzo często są to, są to ludzie, ludzie budujący startupy, są studentami, ludźmi młodymi, którzy są zapaleni, mają świetne pomysły, bo tego się nie da wykluczyć, natomiast
Mhm. Ale zobaczmy, wróćmy jeszcze sześć lat temu. Ja byłem jeszcze młody, nie byłem siwy. Ja postawiłem głównie na produkt, nie? Wręcz namawiałem Cię w dużej mierze, żeby zapomnieć o całej reszcie świata, tylko mówić, przecież skoro mamy genialny produkt, który się sam sprzeda, no to idźmy w tym kierunku, tak?
mhm.
Czy po sześciu latach jesteśmy w tym samym punkcie?
No nie jesteśmy w tym samym, bo wiemy, że produkt się sam nie sprzedaje.
<laughs> To podpowiedz.
Yy, najgorzej jest z produktami, które budujemy na bazie opinii bardzo wielu klientów, bo wtedy tworzymy potwora, który jest zlepiony z miliona koncepcji.
Mhm.
Więc najlepiej jest iść swoją wytyczoną ścieżką, przy czym patrzeć, co się dzieje na rynku, jakie są trendy i w którą stronę ten rynek zmierza. Nam się oczywiście zdarzyło nieraz przegapić e, którąś boczną uliczkę, rynek nam uciekał w lewo, a my dalej szliśmy prosto. E, więc produkt musi być poparty jeszcze czymś. Wkładem energii, zapałem i tak dalej. Jak to mówi nasz kolega Bartosz, e, włożyliśmy jakąś gigantyczną pracę w to. E, natomiast dodatkowo wszystkie narzędzia marketingowe, które do firmy dołożyliśmy i które rozwijaliśmy przez lata, e, techniki sprzedaży, budowanie kanału polskiego i zagranicznego, no to jest ogrom pracy, więc
Mhm. No ale podpowiedz, w jaki sposób ta sprzedaż ewoluowała?
wiesz, nie, nie chcę na pewno nikogo, kto zakłada startup, od razu wbić w ziemię i powiedzieć: stary, nie uda ci się.
Aha. Dobra.
Goodbye. Natomiast
No to pokaż, gdzie nie jest kolorowo, nie? Podziel się, bo to, to są ważne, nie? Wszystkich tych eksy...
no, ale skoro to jest dziewięćdziesiąt procent całej paczki, no to tego jest bardzo dużo, to dzisiaj się nie podzielimy wszystkim.
To na co musimy zwrócić uwagę, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo i przejść ten pierwszy rok, tak? Na tarczy.
Przede wszystkim dobry dobór wspólników <laughs> w momencie zakładania spółki i dobre doradztwo finansowe, jak tą spółkę założyć.
Okej. <laughs>
Czyli jaka to ma być forma kapitałowa, a jaki kapitał do niej wkładamy na początku. No, księgowość generalnie jest czymś takim, na czym się potykamy od razu na wejściu.
Mhm.
Jest bardzo wiele rzeczy, których nie wiemy, więc dobrze jest mieć kogoś, kto, kto nas, kto nas tutaj będzie wspierał.
Czyli doradztwo finansowe zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Wspólnicy.
Inne startupy.
Mhm.
Obserwowanie startupów i rozmawianie z innymi startupami, zwłaszcza tymi, które już są w fazie rozwoju, niekoniecznie już rozkwitły, bo oni zapominają o porażkach i myślą tylko o swoich sukcesach. Ale świetnie jest rozmawiać z takimi, którzy są dwa, trzy lata starsi.
Okej.
My mieliśmy swoich e, polskich kolegów z nad naszego pięknego morza, e, gdzie obserwowaliśmy, jak oni się rozwijają, z jakich narzędzi korzystają. E, no pamiętasz, bardzo dużo obserwowałeś trendów i tego, co się dzieje na, na rynku.
No, olbrzymią ilość czasu poświęciłem na obserwację rynków zarówno polskich, jak i zagranicznych i procesów, tak?
No i myślę, że część twoich siwych włosów to jest właśnie noce spędzone nad obserwowaniem tego, co się dzieje i sprawdzaniem różnych narzędzi. Później te wszystkie narzędzia i te wszystkie swoje techniki i swoją wiedzę musisz przełożyć na działania marketingowo-sprzedażowe.
No właśnie, marketingowo czy sprzedażowe, czy równolegle?
No wiesz dobrze, że, że wyznaję od jakiegoś czasu teorię, którą ostatnio potwierdziła prezentacja. Podesłałeś mi taką dobrą prezentację HubSpota, która mówi o smarketingu, czyli o tym, że marketing i sprzedaż to jest jedność.
Mhm.
Zresztą z marketingu jako słowa sprzedaż się wywodzi. I, i uważam dalej, że to musi być jeden połączony mechanizm. Oczywiście część marketingowa, promocyjna ma, ma swoją działkę budowania kontentu, e, wdrażania go, w, wpuszczania go w różne narzędzia i pompowania komunikatów.
Mhm.
Z tego generuje się lidy. E, no i później zaczyna się rola sprzedaży, natomiast są elementy połączone, gdzie te kampanie muszą być wspólnie zaplanowane i wszystkie ruchy muszą być spójne, chociażby z roadmapą produktu.
No dobra, Janek, jak myślisz, gdzie jest problem, tak? Dlaczego te działy nie współpracują razem?
To jest jakiś typ mentalności, który określa, że marketing jest przeznaczony do tych tradycyjnych działań, czyli działań typowo promocyjnych, druku ulotek, roll-upów i wszystkich tych materiałów, organizacji eventów czy imprez integracyjnych, żeby ludzie się dobrze bawili.
Mhm.
Natomiast sprzedaż to jest ta, która chodzi do klienta, a na koniec odcina kupony w postaci premii.
To zobacz na nas. Nam, my zbudowaliśmy roll-upy, zaprojektowaliśmy, wydru- wydrukowaliśmy kilka tysięcy ulotek i dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt procent z tego druku tak naprawdę nie zostało wykorzystanych.
No takie błędy dzieciństwa, chociaż nie powinniśmy ich popełnić.
Nikt na konferencjach, w których uczestniczyliśmy, był zainteresowany nami, natomiast nie był zainteresowany czytaniem materiałów marketingowych. I ja nie mówię, że yy, to wszyscy powinni zrobić, czyli wyrzucić to, wyrzucić i poprzestać tak naprawdę inwestycje w tym kierunku.
Ale ponieważ wszyscy tego nie robią, to, to masz naciski z zewnątrz, idziecie na konferencję, koniecznie no. musicie mieć materiały. To jest bzdura, ale tutaj trochę odbiegamy od tego tematu, dlaczego się tych działów nie łączy.
E, no może za mało jest wiedzy na ten temat, jak to poukładać, jak poukładać procesy, które w sumie wydają się dosyć proste i spójne. Tak?
No ale nie...
Budowa tego kontentu, wpuszczenie go w ten kanał, wspólne pro-, projektowanie kampanii, e, wspólne wyznaczanie celów. W momencie, kiedy generujemy leady, sprzedaż je przejmuje, idzie z nimi do, do przodu i realizuje projekty.
No ten wspólny pro-, projekt, et-, etap projektowania lejka sprzedażowego, to jest ważne, bo często jest tak, że ten jeden dział względem drugiego w ogóle nie mają o sobie na, na dobrą sprawę pojęcia.
Chociażby.
Czyli jeden jest de facto wykonawcą, w większości jak obserwowałem, to marke-, sprzedaż wyznaczała działania dla marketingu, a nigdy na odwrót, zauważ. Bardzo rzadko marketing przy...
No tylko, ty, tylko to trzeba wiedzieć. No jeżeli ty wcześniej działałeś w biznesie przez jakieś naście lat, to zdajesz sobie sprawę z, pe-, z pewnych procesów. Natomiast młodzi ludzie, którzy startują ze startupami, no niekoniecznie, ktoś ich musi tego nauczyć.
Dobra, czyli nie możemy pozwolić do tego, żeby startupy budowały de facto nowy model sprzedaży w oparciu o, o nawyki, o nawyki, które już są nieaktualne, tak? Czyli...
I tutaj pojawiają się media społecznościowe, które warto obserwować a, i patrzeć na trendy, obserwować, co się na rynku dzieje, jakie techniki są wykorzystywane, a, i patrzeć, zwracać uwagę na to, że przeszliśmy już z epoki papieru drukowanego, szkoda drzew, a, a warto pójść w digital chociażby, tak, i realizować promocje czy działania w ogóle, e, kampanie reklamowe w ten sposób,
Mhm. Dosłownie jeszcze daj dwa punkty, żeby zakotwiczyć tą sprzedaż. Na co mhm. mają startupy zwrócić uwagę? Oprócz jeszcze aby dwa punkty, których powinni unikać.
których powinni unikać. Na pewno powinni unikać e, słuchania grona specjalistów, którzy nagle pojawiają się dookoła i wiedzą najlepiej.
Okej.
Przeszliśmy takich masę i oni nam doradzali, co mamy robić z naszymi produktami. Nigdy się to nie udawało, mimo że czasem posłuchaliśmy.
Okej.
No to był nasz błąd.
Nawet pod kątem sprzedażowym, czyli dobrze mieć jednego ze wspólników mocno osadzonego w sprzedaży, żeby wyeliminować problem złego zaprojektowania w ogóle lejka.
Mhm. Dokładnie.
Dobra?
E, czego unikać, może czego nie unikać. Na pewno nie unikać uczenia się na błędach innych. Więc jak ktoś się chce podzielić tymi błędami, trzeba go słuchać.
Dobra.
Tyle.
Dziękuję. Moim gościem był Jan Sobieszczański, Storware SocialCube. Dzięki, trzymajcie się, cześć.
Dzięki.